Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z nowej serii. Seria mm, na łódce, czyli remont mojej łódki, a w sumie bardziej poprawienie, mm, udoskonalenie jej. Mam tutaj parę dziurek, które chciałbym załatać i właśnie to będzie w pierwszym odcinku. Będę łatał dziurki, które mi nie są potrzebne, w których kiedyś były prawdopodobnie jakieś śrubki czy zapalniczki, gniazdka, yy, pod zapalniczki. Jeśli ciekawią Was takie filmiki, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, a na pewno będzie więcej z tej oto łódki. Zapraszam do oglądania. Na razie. Tak więc na pewno krótko o tej łódce, na której się znajdujemy. Jesteśmy na Cortinie czterysta osiemdziesiąt z dwa tysiące piątego roku bodajże. I ma ona parę już, ym, parę już mankamentów, czy parę niedociągnięć. Tak więc będziemy się bawić żelkotem, będziemy się bawić włóknem szklanym, bo dla mnie to jest troszeczkę zabawa. Troszeczkę chcę to robić mm, ze względu na to, że chcę ją przyszykować do sezonu, a troszeczkę chcę Wam pokazać to w filmach, tak żebyście i Wy mogli sobie to sami dla siebie w domu zrobić. Czyli jeśli chodzi o produkt, będzie to Sealine szpachlówka żelkotowa. Kolor biały. Dodajemy sto procent tego produktu, który tutaj jest, na dwa procent utwardzacza. Mieszamy, no i nakładamy na dziurkę bądź odprysk. To są te dziurki, które są i mi się nie podobają, tak więc z jednej strony zatykam sobie drewnianym kołeczkiem tą wymieszaną szpachlówkę żelkotową razem z utwardzaczem wpycham w tą dziurkę. Warto sobie tutaj na przykład y, dopchać po prostu ten żelkot, tam wepchać go do środka czymś mniejszym, po prostu poupychać. Tak jak ja wziąłem tutaj taki kawałek patyczka i powpycham, powpycham go do środka, żeby on przeszedł aż na drugą stronę, bo te dziury są wy-, z wylotem. Tak więc fajnie, żeby były zapchane do końca. Tutaj troszeczkę wystaje, tutaj też ładnie wystaje. Ściągamy na dół. Najlepiej na dół po prostu pociągnąć po ściance, żeby powietrze się nie wpuściło, nie wciągnęło. I teraz troszeczkę jeszcze ja tutaj z szmatką troszeczkę powycieram, żeby mniej szlifowania było później.
Do szlifowania potrzebujemy wodę i papier ścierny. Używałem papieru ściernego, używam trzysta dwadzieścia, później troszeczkę osiemset i tysiąc albo tysiąc pięćset, w zależności od tego, jak mi wcześniej to wszystko wyjdzie tym, tymi innymi papierami. Na początku trzysta dwadzieścia. Dobra, koniec. Zajęło mi to dokładnie dziesięć minut i pięćdziesiąt trzy sekundy, odkąd zacząłem. Oczywiście przy nagrywaniu potrzebujemy troszeczkę więcej czasu, ze względu na to, że parę razy sprawdzałem kamerę i, i nie szło mi to tak szybko jak normalnie. Wydaje mi się, że no, w ośmiu minutach możemy z taką dziurką się... Mm, osiem minut możemy z taką dziurką się bawić. E, naprawdę, mnie efekt zadowala. Wyszło naprawdę y, fajnie, fantastycznie, podoba mi się lepiej jak te dziurki, które były wcześniej. Pokazuję Wam efekt i widzimy się na następnym odcinku. Tak więc tak to wygląda. Tutaj są zrobione już dwie, które robiłem wcześniej. A tutaj jest ta, którą robiłem dzisiaj. Jedna zaszpachlowana. Tutaj to zrobiona. Jak widzicie, już trzy dziurki miałem gotowe. Dwie dziurki miałem wcześniej, jedną zrobiłem przy Was. Na tych pierwszych dwóch się uczyłem, nie robiłem tego nigdy wcześniej, więc idzie to zrobić samemu i jeśli ktoś z Was takie dziurki ma, to sobie po prostu to zaszpachlujcie żelkotem. I naprawdę efekt jest mega fajny. Plus jeszcze do tego polerka dojdzie, więc wydaje mi się, że będzie to wyglądać jeszcze e, troszeczkę lepiej. Pozdrawiam Was wszystkich. Jeśli podobał Wam się odcinek, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, a na pewno będzie ich dużo, dużo więcej. Na razie.